Cześć. Dzisiaj chciałem Wam pokazać <clears throat> gołębia, który nowo do mnie teraz przyjechał. Znaczy teraz, jakiś czas temu, tylko po prostu kwarantannę przebył i został wpuszczony tu już na gołębnik. O, tu jak widzicie Deresz, samica. Yy, znaczy ma być to samica, yy, chociaż bym powiedział, że nie wiem, co to jeszcze będzie, bo wczoraj zauważyłem jak grucha, ale no wygląda na samicę, no nieduży gołąb, ciemna szyja, jasna łuska, mm, gołąbek, de gołąbek delikatny, no fajny ogólnie, na dobrej głowie. Yy, chciałbym polecić serdecznie tego hodowcę, od którego kupiłem, niestety, ale nazwiska podać nie mogę, bo no hodowca nie chce rozgłosu, ma wystarczająco dużo chętnych i nie chce, żeby tam yy, nękać go o, o te gołębie. Także mogę tylko tak pokazać. O, tu mogę zaprezentować moją samiczkę też. Co filmik, to chyba raczej ona zmienia barwę. Pierzeje do końca, już teraz praktycznie cała spierzała. Mi się bardzo podoba. Chociaż jako młoda tak nie wyglądała ładnie. O, tutaj jest ta parka. Się już wzięły w parę. Ten szymelek z tą niebieską. Teraz tak akurat nisko wszystkie stoją. Także Deresz naprawdę mm, fajny. Trochę długo musiałem na nią czekać, bo można powiedzieć, że dwa lata, a rok już na pewno. Gołąbek naprawdę ciekawy. One teraz trochę takie wystraszone, chciałyby zlecieć, bo dostały jeść. Tu już część się najadła. No tutaj przy wodzie. Dzisiaj rano posprzątałem tutaj trochę u nich w tych półkach. Już to w miarę tak wygląda. No tutaj ten młodziak, co spadł na ziemię już. Tak teraz coraz bardziej przypomina niby pocztowego, chociaż tą postawą to zalatuje mi właśnie niemieckim. Wodę niech dopiją i dam im z czymś innym, bo mają teraz chyba zakwaszacz w tej wodzie. O, tam mamy z tego mojego samczyka. Też ciemny samczyk. Zobaczymy, mam nadzieję, że coś dobrego po nich wyjdzie.
No tu jak na razie jest chłodno, ostatnio był przymrozek, dosyć mocny śnieg, teraz śniegu już nie ma. O, tutaj do światła wam pokażę, tutaj mamy pocztowego młodziaka. Taki oto pocztowy. Anielskie skrzydło widzę, tutaj mu się robi. No ale jeden jest, dlatego za mocno go przekarmiają troszeczkę. Bez obrączki, bosy. I tak, jeśli będzie samczyk, weźmie kolega, jeśli nie, no to tam za parę groszy, że tak powiem symbolicznie oddam. Białolotek. Z jednej strony ma jedno, z drugiej tam chyba dwa albo trzy. Tutaj jest ten niebieski. No tutaj mamusia pilnuje, że uda mi się wam go pokazać. O. Też w tamtej półce pokażę. No, mamy takiego niebieskiego młodego. Fajna głowa, mocna. Też będzie wysoki na nogach. Jeszcze nie karmiony dzisiaj. Też anielskie skrzydło ma właśnie lewe. Niebieski. No zobaczę. No, mam nadzieję, że się uchowa. Jeśli nie, no to trudno. Troszeczkę ma za długi, za długą tą dolną część dzioba, ale później może mu się to wyrówna. Jeśli nie, no to tam przypiłujemy troszeczkę. Także ważne, że na boki mu nie schodzi. Dobra, odłożę go. Gołąbki sobie poskubią trochę. Tej karierki, tej samicy mojego chowu z osiemnastego roku. Już trochę widać, tą woskówka się wyrabia. O, parka winerów, samczyk gruchał. Czekam, aż te łapci im odrosną, będą fajnie wyglądały. Na razie takie trochę nieestetyczne. Ten później młody, taki nastraszony trochę siedzi. Mewki cały czas w półce. Coś czuję, że gdyby miały miskę, no to by się naniosły.
Tak samo jak czajki. Czajki mi się spodobają, bo one fajną łuskę mają. Ładnie to wygląda. Koronka też dobra. Szkoda, że ten młodziak wyszedł z tym skrzydłem delikatnie takim, z tym białym lotkiem w skrzydłach. Bym sobie go zostawił. No, wszystko tak to tutaj siedzi na dworzu. O, kariery. Fajna, podoba mi się ta pstra. O, tutaj niemieckie, niebieskie. O, samczyk grucha od pana Rafała. Też niebieski z tego roku. Chciałem się dochować czegoś czerwonego po tym samcu, żebym sobie zostawił, bo on już jest z szesnastego roku. Za rok ogólnie będę chciał pozostawiać sporo tych gołębi. Biały samczyk mojego chowu. Trochę tych gołąbków tu przybyło. O, tak jak tutaj na przykład. No mam nadzieję, że to... O, tutaj dwie samice akurat. Na rogu. No raczej będą to dwie samice. Ta po lewo jest stuprocentowa, także i ta po prawo powinna być. No, jeszcze raz tego deresia wam pokażę. Żeby przefrunął gdzieś. Do lepszego światła. Ma super postawę ten gołąb. I tutaj samica karmi tego niebieskiego. Ogólnie ta samica bardziej się opiekuje nim niż ten samiec. Gdzie on jest, ten samczyk? A, tu przy karmiku ten niebieski. O, tutaj to widać, że to są dwa samce. A ta niebieska i ta szymelka całkiem inaczej właśnie gruchają.
I tak właśnie to będę musiał jeszcze poobserwować i zobaczyć, czy to będzie samczyk na pewno, czy samiczka. Ale moim zdaniem samiczka. Możecie napisać w komentarzu, na co to wygląda, ale wydaje mi się, że właśnie samica. O. Delikatny właśnie gołąbek. Przy niemieckich to naprawdę jak wróbelek. No i dobra, mi się wydaje, że na dzisiaj to by było wszystko. Zapraszam Was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Pozdrawiam, cześć.